Dom Pomocy Społecznej w Uzdowie otrzymał nowy samochód do przewozu osób. Dzięki niemu podopieczni będą mogli podróżować jeszcze bezpieczniej i wygodniej.
W dniu dzisiejszym myślę, że można to określić jako święto, bo jest to przekazanie kolejnego samochodu dla Domu Pomocy. Piękne auto za moimi plecami, które będzie służyło do przewozu podopiecznych, ale również i zaopatrzenia i, i, i wszystkich podstawowych rzeczy. W roku ubiegłym przekazaliśmy busa dla osób niepełnosprawnych do przewozu właśnie podopiecznych na różnego rodzaju wyjazdy. I również jeśli była taka potrzeba większej grupy przewiezienia do szpitala czy do, do lekarza. Także auto i mniejsze, i większe jest potrzebne dla ośrodka. A z tego, jak widać, dobrze funkcjonuje Dom Pomocy Społecznej, dlatego że wszystkie te środki na zakupy są to środki własne, wygospodarowane, zaoszczędzone w trakcie roku funkcjonowania i z, z tego tytułu właśnie te nowe pojazdy. Pięknie wyremontowany, zagospodarowany teren wokół Domu Pomocy. Robiliśmy termomodernizację nie tak dawno, w tej chwili już zagospodarowanie terenu z utwardzeniem placu, przygotowanie ogrodu, przygotowaniem wszystkiego, co będzie niezbędne do letniego funkcjonowania ośrodka właśnie dla podopiecznych, żeby wszyscy mogli tutaj spędzać czas, żeby można było zorganizować imprezy dla naszych pensjonariuszy. Także Dom Pomocy Społecznej się rozwija, bardzo dobrze funkcjonuje. Ogromne gratulacje dla dyrekcji tego ośrodka i, i mam nadzieję, że w następnych latach będziemy również mogli cieszyć się nowymi elementami tego domu. Myślę, że kolejne rzeczy związane właśnie z ograniczeniem barier architektonicznych, jak i również doposażeniem naszego ośrodka, po to, żeby nasi podopieczni jak najlepiej mogli tutaj spędzać czas i, i normalnie funkcjonować.
W piątek do Domu Pomocy Społecznej przyjechało nowe auto Dacia Bigster. Jest to samochód w pełnej hybrydzie, w automacie, silnik jeden osiem, sto pięćdziesiąt pięć koni, bardzo przestrzenny bagażnik, przestrzeń pasażerska, co umożliwi nam przewóz naszych mieszkańców do, chociażby do szpitali, do innych jakichś tam poradni. Jest to kolejne auto, ale jest to auto konieczne ze względu na to, że mamy coraz więcej wyjazdów do szpitali, poradni. Mamy dziewięćdziesięciu trzech mieszkańców, więc z każdym trzeba po prostu gdzieś pojechać i auto, które mamy, już No nie wystarcza, no bo mamy, czasami jest tak, że mamy trzy wyjazdy w ciągu dnia, więc tutaj, żeby nie mieć dylematów, e, e, z kim, gdzie pojechać, tylko po prostu będziemy mogli już realizować swoje e, zadania. I w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować e, Zarządowi Powiatu Działdowskiego na czele z panem starostą Pawłem Cieślińskim za umożliwienie zakupu tego auta dla, dla naszych mieszkańców, dla Domu Pomocy Społecznej w Uzdowie.
Gratulujemy zakupu i życzymy bezawaryjnego i bezpiecznego użytkowania.